Witam Was w tę niedzielę. Dzisiaj 11. niedziela zwykła. No i fragment, który mnie dzisiaj dotyka, to jest z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, z 5 rozdziału. Mając ufność, wiemy, że jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana, albowiem według wiary, a nie dzięki widzeniu postępujemy. Mamy jednak nadzieję i chcielibyśmy raczej opuścić nasze ciało i stanąć w obliczu Pana. Dlatego też staramy się Jemu podobać, czy to gdy z Nim, czy gdy z daleka od Niego jesteśmy. Co to znaczy podobać się Bogu? W zasadzie to jest pytanie, które powinniśmy chyba zadać samemu Panu Bogu, każdy z nas indywidualnie. Panie, co to znaczy, że mam się Tobie podobać? Co ja mam czynić, żeby się Tobie podobać? Najprostsza odpowiedź to jest wykonywać aż to i tylko to, czego żąda od nas Pan Bóg. I to nie zawsze jest pokryte z naszymi jakimiś wewnętrznymi pragnieniami. Bo możemy coś robić na przykład dlatego, że ma to szczytny cel, albo że po prostu uważamy, że to jest takie bogobojne, ale niekoniecznie może być naszą misją. I w szerokim ujęciu, znaczeniu, naszą misją jako chrześcijan, jako katolików jest szerzenie Królestwa Bożego. Ta dzisiejsza Ewangelia, zobaczcie, o ziarnku gorczycy, o nasieniu rzuconym w ziemię, mówi o tym, że ta łaska Boża, która w nas jest zakorzeniona, ona kiełkuje, szerzy się i w ten sposób Królestwo Boże jest sprowadzane na ziemię przez nasze czyny. I teraz, czy nasze czyny są odzwierciedleniem tego, czego żąda od nas Pan Bóg? Można robić coś o Bogu, a można robić coś z Boga. Na zasadzie, że Bóg tego od nas szczególnie oczekuje. Może będzie jeszcze taka okazja, że będę, myślę, że tak stopniowo dzielę się też swoim świadectwem w moich filmach. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że też przez wiele lat dochodziłem do tego, żeby rozeznać, jaka jest moja taka szczególna ścieżka w życiu, jaka jest moja misja, bo można rzeczywiście ewangelizować i robić coś dla Pana Boga, ale nie ewangelizować tak, jak On tego chce.
Wiem, że może to być dla kogoś takie szokujące. No przecież każda praca dla Pana Boga jest super. No tak, ale jeżeli zaniedbujesz na przykład swoje obowiązki stanu i robisz coś dla Pana Boga, ale tak naprawdę, nie wiem, twoja rodzina na tym cierpi, albo inne rzeczy, nie wiem, masz zastój w studiach, powinieneś to dokończyć, a robisz coś, co jest na przykład dziełem ewangelizacyjnym, to pytanie, czy to się Bogu podoba. Jak podobać się Bogu? Przede wszystkim to, co przed chwilą powiedziałem, szerzyć Królestwo Boże i szerzyć je tak, jak jest to zgodne z Twoją misją, z Twoim stanem życia, z Twoją posługą, ustawiać priorytety w odpowiednim miejscu. Wydaje mi się, że to jest prawidłowa odpowiedź, tak z Wami się dzisiaj dzielę. I obietnica jest bardzo piękna, dlatego że możemy otrzymać zapłatę za uczynki dokonane w ciele. I to nasze podobanie się Panu Bogu wypływa z tego, że zobaczcie, to jest bardzo piękne, że postępujemy według wiary, a nie dzięki widzeniu. I ta nadzieja nas napędza, że kiedyś się spotkamy z Bogiem. Jak święty Paweł pisze, mamy jednak nadzieję, chcielibyśmy raczej opuścić nasze ciało. No ale jesteśmy jednak w naszym ciele, jesteśmy tu i teraz, jesteśmy na ziemi, więc jakby można powiedzieć, że to nasze stawanie przed Panem Bogiem to jest właśnie wykonywanie naszej misji na ziemi. I to jest podobanie się Panu Bogu, że ja wykonuję moją misję na ziemi tak, jak On tego oczekuje. Więc to jest tak, jak ja bym już w niebie stawał przed Bogiem, no ale jestem jeszcze na świecie. Nie wiem, czy mnie dobrze rozumiecie. Jestem po prostu w świecie, ale chcę już, żeby niebo było tutaj, żebym ja miał doświadczenie nieba, więc wypełniam po prostu z radością to, do czego zostałem powołany. I to jest moje stawanie jakby już teraz przed Panem w niebie. Pomódlmy się do Ducha Świętego dzisiaj, w Duchu Świętym, o dobre wykonywanie naszych obowiązków, naszych spraw, tak żeby to było, żeby to się właśnie podobało Panu Bogu. Duchu Święty, dziękuję Ci za tę naukę z dzisiejszej Ewangelii. Dziękuję Ci za słowa Jezusa, za słowa zapisane przez świętego Pawła.
Chcę szerzyć Królestwo. Chcę, aby moi bracia i siostry również mieli takie doświadczenie, że przez swoje czyny szerzą Królestwo, że przykładają jakby cegiełkę do tego wielkiego, do budowania tego Królestwa Bożego już tu na ziemi. Dlatego prosimy Cię, Duchu Święty, o Twoje dary, szczególnie o dar mądrości, o dar rozeznania, abyśmy pełnili nie naszą wolę, ale tak jak Ty tego chcesz, Twoją wolę. Bądź uwielbiony, Duchu Święty, w naszym życiu i w naszych zadaniach. Amen. Moi drodzy, w komentarzu zapraszam, żebyście zapisali, może masz już rozeznane, co masz robić, jakąś swoją misję, jakieś swoje zadanie, do czego, jak ufasz, Pan Bóg Cię powołuje i jest rzeczywiście tym szerzeniem Królestwa. Może jest to związane z jakimiś już owocami, widocznymi owocami, to zapisz to w komentarzu. Nie wiem, na przykład wymyślam, jestem katechetą, ewangelizuję w swoim środowisku. Jest to dla mnie miejsce wzrostu. Inny przykład, pracuję w zakładzie pracy, przychodzą do mnie ludzie, rozmawiam z nimi, wierzę, że przez moje dobre słowo są podniesieni na duchu. Takie po prostu kilka zdań, które opisuje twój, nie wiem, zawód, twoje zajęcie, a które, jak wierzysz, jest rzeczywiście już tym, co osiągnąłeś, co jest takie Boże, co chcesz, co wiadomo, że Bóg tego chciał od ciebie. A jeżeli nie masz takiego doświadczenia, to po prostu poproś w komentarzu. Napisz: Panie, proszę Cię o dobre rozeznanie. A my będziemy się wzajemnie modlić za tych, którzy właśnie rozeznają jeszcze. Będziemy widzieć Twoje imię i będziemy modlić się za Ciebie. Aktem strzelistym dzisiaj do powtarzania, taką krótką modlitwą w ciągu dnia, niech będzie cytat z psalmu, który śpiewamy w liturgii, 92. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. I życzę Wam dzisiaj tego, żeby ta Wasza sprawiedliwość była taka z Boga, żebyście szerzyli Królestwo przez swoje czyny i abyście zakwitli jak palma, rozrośli się jak cedr na Libanie. Piękny, piękny owoc, piękny obraz. I życzę Wam tego z całego serca. Pięknej, błogosławionej niedzieli i wejścia w ten nowy tydzień. Zapraszam Was na moim kanale Jakub Bartkowiak dzisiaj o 19:00, jak Bóg da, uwielbienie, które będę prowadził. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Z Panem Bogiem, trzymajmy się Jezusa.